Witam Cię bardzo serdecznie w ostatnim już piątym dniu naszej konferencji Handmade Business Summit. Nie mogę uwierzyć, bardzo szybko minął ten czas i dziś spotykamy się już ostatniego dnia naszej konferencji. Ostatni, mam wrażenie, jeden z najmocniejszych. Jak rozwijać biznes handmade, by rósł, a nie przygniótł? Co ta branża ma dla Ciebie, nawet jeżeli nie masz swojego biznesu rękodzielniczego? Kontynuując myśl wczorajszego dnia, jak wiele branża handmade również w tym obszarze biznesowym ma do zaoferowania przedsiębiorczyniom, zwłaszcza tym online'owym i przedsiębiorcom z różnych branż. Dzisiaj prelekcje osób, które dobrze znam z online, dobrze znam z różnych programów, które są specjalistkami w swojej branży i pokazują, jak wiele dzieje się na styku naszych ekspertyz, jak bardzo dużo bierze się z takiego hasła pomnożysz dzieląc. Zaczniemy od Marty Krasnodębskiej, którą pewno znasz z hakerek biznesu. Growth hacking. Strategicznie i z wdziękiem. Marta wyjaśnia trochę, o co chodzi z tym growth hackingiem, jak możemy ułatwiać sobie życie i udowodnić sobie, że zasługujemy na to, aby pracować sprytnie, a nie ciężko, by osiągać nasze założone cele. Osobiście bardzo lubię Marty sposób wypowiedzi, ponieważ jest takim ucieleśnieniem tego, czego uczy. Krótko, zwięźle na temat i w konkretach. Zachęcam Cię bardzo serdecznie. Kolejna prelekcja to trochę przełamanie i trochę przyzwyczajenie Cię do tego, że w miarę postępu naszej konferencji coraz częściej widzisz moją twarz. Rzeczywiście w ostatnim dniu aż dwie prelekcje. Pierwsza z nich to wykorzystanie AI w Twoim biznesie, niekoniecznie handmade'owym. Choć będę posługiwała się przykładami tego, jak my w Oplotki wykorzystujemy szeroko rozumianą sztuczną inteligencję i różne popularne aplikacje, aby pomagać sobie w tym naszym biznesie, to chcę zachęcić Cię na tą prezentację, bo celowo wybierałam przykłady, które możesz odnieść do swojego biznesu i kierowałam się też przygotowaniem takich rzeczy, które mogą dać Ci refleksję do tego, jak ta sztuczna inteligencja jako idea, jako filozofia może wspomagać Twój biznes. To będzie też pierwszy temat, który będziemy pogłębiać w kolejnych naszych warsztatach dla właścicieli biletów Pro Premium. Jeżeli nie wiesz, o czym mówię, koniecznie cofnij się do strony głównej. W głównym nagraniu zobaczysz, dlaczego warto być właścicielem biletu VIP, takiego biletu płatnego na naszą konferencję, ponieważ właśnie temat sztucznej inteligencji będzie mocno pogłębiany, więc nie tylko to, co zobaczysz na prelekcji, ale dużo, dużo więcej i też na żywo. Kolejna prelekcja to Anna Papiernik. Anię bardzo znam i bardzo lubię ze względu na to, że miałyśmy okazję poznać się w półrocznym procesie w moim mastermindzie biznesowym i miałam taką niesamowitą okazję i przywilej podglądać, z jaką wielką solidnością, z jak wielką ekspertyzą podchodzi do tego, jak dzieli się swoją wiedzą, swoim doświadczeniem we wspomaganiu przedsiębiorców, tym jak poukładać nasz biznes, żeby właśnie nas nie przygniótł, żeby chaos dnia codziennego poukładać w jasne struktury, procedury, procesy.
Te magiczne słowa może są obce dla osób, które gdzieś tam startują, natomiast Ania odczarowuje takie 4 mity na temat delegowania. Każdy z nas pewno marzy o tym, żeby ktoś pewnego dnia przyszedł i zrobił tą niechcianą robotę za nas. Ania pokazuje, jak praktycznie dojść do tego punktu. Marzyć to jedno, ale zrobić to w praktyce to drugie. I Ania pokazuje dokładnie jak. Bardzo polecam Ci tą prezentację, nawet jeżeli jeszcze nie jesteś na etapie delegowania, tylko może zastanawiasz się nad tym, fajnie by było kiedyś oddać te posty na social media albo niech ktoś te paczki pakuje za mnie. Ania pokazuje takie prawdy, które warto przemyśleć dużo, dużo wcześniej, zanim będziemy w sytuacji, kiedy już potrzebujemy delegować. Następnie Magda Kowalska. To celowy wybór tej kolejności, ponieważ byliśmy w jednej grupie mastermindowej. Z Magdą też znamy się właśnie z takiego procesu półrocznego mastermindu, w którym wraz z Anią mogłyśmy podglądać działalność u Stefana. Niesamowita firma z wielką tradycją. Myślę, że śmiało mogę powiedzieć, że taki ewenement, że jest to coś bardzo niepopularnego. Firma, która działa już przez długie lata, której zespół zna się praktycznie jak rodzina. Od małej pasmanterii po wielkoformatowy biznes rodzinny. Jak po drodze nie pogubić najważniejszych wartości? Myślę, że Magda pokazuje w praktyce, jak nie da się prowadzić takiego biznesu bez delegowania, bez tworzenia pewnej kultury organizacji i jak w tym wszystkim nie pogubić siebie jako człowieka. Na koniec opowiem Ci jeszcze o afiliacji. Zacznę temat i opowiem, co to takiego. W skrócie jest to takie zarabianie na polecaniu. Pokażę Ci, jak to robimy w Oplotki, ale też jak na bazie różnych doświadczeń sama eksploruję temat i chętnie dzielę się swoimi doświadczeniami z wieloletniego eksperymentowania w budowaniu takich afiliacyjnych, zmultiplikowanych jakby strumieni dochodu. To jest coś, co wspomaga mnie finansowo również poza oplotkami i bardzo chciałam się z Tobą tutaj podzielić, ponieważ nie tylko w Oplotki wykorzystujemy to narzędzie, nie tylko mam takie duże przekonanie, że jest to też alternatywa dla takiego tradycyjnego rozwijania biznesu, ale wierzę też, że bardzo wielu hobbystów rękodzieła to są osoby bardzo społeczne, które lubią na jakichś warsztatach się spotykać, lubią być w różnego rodzaju społecznościach rękodzielniczych i może to być świetne narzędzie dla Ciebie, nawet jeżeli nie traktujesz rękodzieła jako biznes, bo może pomóc Ci zarabiać, nawet jeżeli jest to dla Ciebie tylko hobby. No i na koniec Agnieszka, która jest naszym wsparciem legalnym, jeżeli chodzi o właśnie opracowanie regulaminu afiliacji tutaj na Oplotki, ale też takiego wsparcia w momencie, kiedy ja doradzam w różnych strategiach afiliacyjnych, czy to przedsiębiorcom, którzy z nami współpracują, czy dużym przedsiębiorcom, zwłaszcza online'owych, którzy tworzą różnego rodzaju modele afiliacyjne, zwłaszcza takie, gdzie nasi klienci stają się naszymi najlepszymi ambasadorami i sprzedawcami. Agnieszka wspomaga wtedy w takich kwestiach legalno-prawnych. Agnieszkę zaprosiłam, aby opowiedziała o tym, o czym pamiętać, żeby legalnie zarabiać na afiliacji, nawet jeżeli jeszcze nie masz swojej działalności czy swojego biznesu. Może to będzie Twój start, aby przetestować różnego rodzaju działania takie biznesowe, ale nie sprzedając niczego Twojego, ale wspomagając, promując już gotowe produkty czy usługi Twoich ulubionych twórców. I oczywiście tradycyjnie zapraszam Cię na warsztat rękodzielniczy, który może być taką formą zrelaksowania się po tej konkretnej porcji wiedzy. Tak jak w każdym dniu chcę Cię też zaprosić do pogłębiania wiedzy. Przy każdej z prelekcji znajdziesz dodatkowe linki, dodatkowe artykuły, dodatkowe pogłębienia różnego rodzaju informacji. Zachęcam Cię do korzystania z tych wszystkich materiałów, po to, aby spotkać się z nami już ostatniego dnia podczas live'u na YouTubie Oplotki, aby podsumować wspólnie całą konferencję, uzyskać szansę, aby po raz ostatni zadać swoje pytania, wziąć udział w dyskusji, może wypowiedzieć się, które z tych tematów były dla Ciebie najcenniejsze. Natomiast na sam koniec zapraszam Cię do tego, aby jeszcze raz spojrzeć takim przyjaznym okiem na program konferencji. Choć jesteśmy w ostatnim dniu, to ciągle masz dostęp do pozostałych dni konferencji, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i dzisiejszy piąty dzień ciągle jeszcze jest dla Ciebie pewnie aktywny. Wykorzystaj to i tego ostatniego dnia skorzystaj z tych materiałów, zanim znikną. Pamiętaj, że jeżeli nie zdążysz, to jak najbardziej będzie można wykupić sobie dostęp do materiałów konferencyjnych również po zakończeniu tej konferencji. Także nic nie przepada, jak najbardziej te tematy ciągle są dostępne dla Ciebie. Do zobaczenia na oficjalnym zakończeniu i podsumowaniu naszej konferencji i mam nadzieję, widzimy się w online'ach. Trzymam kciuki za Twoje hobby lub biznes w branży rękodzieła. Do zobaczenia.